Ogłosiliśmy trzecią edycję konkursu Huawei Startup Challenge, który nagradza polskie impaktowe startupy tworzące rozwiązania technologiczne na rzecz rozwiązywania ważnych wyzwań wskazanych w celach zrównoważonego rozwoju. Trzecia edycja Huawei Startup Challenge dotyczy szeroko pojętej ochrony zdrowia. Będziemy wspierać nagrodami pieniężnymi, ale także mentoringiem i szeroką promocją polskich młodych naukowców, innowatorów, założycieli i założycielki startupów, którzy tworzą technologię na rzecz ochrony zdrowia. Konkurs Huawei Startup Challenge daje ogromne możliwości poznania wybitnych ekspertów środowiska otoczenia innowacji, inwestorów, ale też przedstawicieli sfery publicznej czy szpitali chociażby, agencji badań medycznych w tej edycji. To mogą być bardzo cenne kontakty dla założycieli startupów, którzy poszukują możliwości wdrożenia swoich technologii. Także serdecznie zapraszam polskie naukowczynie, naukowców, założycieli i założycielki startupów, którzy tworzą technologię na rzecz szeroko pojętej ochrony zdrowia, żeby zgłaszali się do tegorocznej edycji, która właśnie została ogłoszona. Będziemy przyjmować aplikacje do 31 grudnia 2022 roku. Aplikacje można składać poprzez specjalny formularz na stronie huaweistartupchallenge.pl. Huawei jest obecny w Europie od prawie 20 lat i jako odpowiedzialny inwestor staramy się wzmacniać innowacyjny rozwój krajów, w których działamy, rozwój kapitału intelektualnego, lokalnych innowacji i talentów. Temu właśnie służy Huawei Startup Challenge, czyli nasz konkurs, właściwie cały program, który ma wspierać startupy pozytywnego wpływu. Konkurs jest o tyle wyjątkowy, że nie służy temu, by pozyskiwać nowe inwestycje i zarabiać na startupach, które będziemy wspierać. Wręcz przeciwnie, to my dajemy naszym zwycięskim startupom ogromne wsparcie promocyjne, także finansowe, ale także mentoringowe i łączymy ich z najlepszymi ekspertami środowiska otoczenia innowacji w Polsce i nie tylko. Chcemy promować technologię pozytywnego wpływu i chcemy wspierać te naukowczynie, naukowców, założycieli i założycielki startupów, którzy angażują technologię na rzecz rozwiązywania ważnych wyzwań globalnych, czyli Dzięki technologiom starają się uczynić ten świat trochę lepszym. Jestem przekonana, że konkurs Huawei Startup Challenge pomoże w rozwoju polskiej Doliny Innowacji. Być może nie stworzymy drugiej Doliny Krzemowej, ale mamy ogromną szansę stworzyć dolinę zielonych innowacji, innowacji społecznych, innowacji szeroko pojętych, zrównoważonych, ale także innowacji na rzecz zdrowia i o tym jest właśnie nowa edycja Huawei Startup Challenge. Najlepszym dowodem na to, że inicjatywa Huawei Startup Challenge działa i realnie wspiera startupy, są zwycięzcy poprzednich edycji, którym bardzo dziękuję za udział i za ogromne zaangażowanie. Jesteśmy szczególnie dumni chociażby z rozwoju startupu Wheelster. To jest zwycięzca pierwszej edycji, która miała nagradzać technologię na rzecz przeciwdziałania wykluczeniom wszelkiego typu. Wheelster jest naprawdę przełomowym startupem, który może zmienić życie milionów ludzi na całym świecie. Jest to specjalna nadstawka do wózka inwalidzkiego, przypominająca mini gąsienicę w czołgu, która właśnie przystawiona do wózka powoduje, że człowiek z niepełnosprawnością ruchową może się samodzielnie poruszać po schodach. Jest to absolutny przełom i tak naprawdę samodzielność dla osób z niepełnosprawnościami, które przez wiele lat pozostawały zamknięte w domu. Z tego co wiem, startup dzisiaj walczy w kolejnych już globalnych konkursach, pozyskuje kolejne rundy finansowania i przygotowuje się do wdrożenia rozwiązania na rynek. Udział w konkursie był dla nich taką trampoliną do skoczenia jeszcze wyżej i do szybkiego rozwoju swojego przełomowego rozwiązania. Serdecznie zapraszam polskie naukowczynie, naukowców, założycieli i założycielki startupów, którzy tworzą technologię na rzecz szeroko pojętej ochrony zdrowia, żeby zgłaszali się do tegorocznej edycji, która właśnie została ogłoszona. Będziemy przyjmować aplikacje do 31 grudnia 2022 roku. Aplikacje można składać poprzez specjalny formularz na stronie huaweistartupchallenge.pl.